Witajcie! Kochani, dzisiaj chciałabym Wam przedstawić Flower Boxa w troszeczkę innym wydaniu, z futerkiem. Futerko już jest od dłuższego czasu, bo od 3 lat sprzedaję futerka. Bardzo się cieszą powodzeniem te futerka. Jest to futerko akurat z długim włosem, jak widzicie, które bardzo fajnie się prezentuje w różnych kompozycjach, nie tylko we flower boxach, więc polecam te futra. Futerka są różnego koloru. Tutaj mam akurat szare z takim delikatnym nalotem czarnym, jak widzicie, takie srebrzyste bym powiedziała. Też w sprzedaży one są na stronce. Zapraszam do grupy Ale Cacko Dekoracji i zapraszam na stronkę. Są też takie ładne, kolorowe. Też super jest tutaj ono, jest piękne. Naprawdę zobaczcie, jaki jest piękny, długi włos. I cały urok tego wszystkiego właśnie jest na tym długim włosiu. Ale kolorowe futerko odkładam na bok, bo nie takie zamierzenie dzisiaj było. Pokażę właśnie na bazie tego popielatego, srebrzystego, może tak ładniej brzmi, słuchajcie. Srebrzyste z takim pięknym nalotem, tak? Więc pokażę, jak to wygląda. Mówię, tak jak wspominam, futerka już są od paru lat w sprzedaży i naprawdę furorę robią, jeżeli chodzi o okres właśnie taki jesienno-zimowy, tak? Więc przechodzę tutaj już do konkretów. Mamy flower boxa, o takiego, z rancikiem białym. Ten rancik biały to tylko jest taki dodatek. On w sumie tutaj można sobie tę podstawkę wziąć jako dół, ale też można, słuchajcie, bardzo fajnie wykorzystać, niekoniecznie podstaweczkę wkładać. Tą podstawkę można sobie wykorzystać na jakąś fajną kompozycję, tak? Więc tutaj możemy sobie podstawkę odstawić i też fajnie później kiedyś wykorzystać. Słuchajcie, futerko można, słuchajcie, pokażę Wam, zrobić w ten sposób. O, będzie taki flower boxik, tak, ale mi się to niekoniecznie podoba, ale pokazałam jedną wersję. Ja chcę zrobić wersję, którą ja zawsze wykonywałam, tak? Która zawsze była wykonywana i pokażę Wam, o, w ten sposób jest. Zaraz Wam pokażę, jak to jest włożone. Oczywiście to zaraz pokażę, bo to trzeba podkleić. I flower boxik będzie w ten sposób zrobiony, tak? O, tak otulimy tego flower boxa. Taki ładny kołnierz zrobimy, tak? I zobaczcie, jak on fajnie wygląda już. Nawet po założeniu, już nawet wiele nie trzeba tego, ale mówię, to trzeba ładnie tutaj popodklejać. Więc tutaj sobie podkleję.
O, więc tak to wygląda. Ja sobie tutaj go włożę. O, żeby to mi się tu ładnie trzymało. O. I trzeba oczywiście chwilę poczekać będzie, żeby to wszystko fajnie nam się zasklepiło. O. Później ułożymy fajnie to futerko, to już na koniec pokażę Wam, żeby włos fajnie w dół szedł, tak? Ale to za chwileczkę. Słuchajcie, kolejna rzecz. Musimy włożyć gąbeczkę, żeby fajnie nam tutaj dekoracja się trzymała, więc tutaj kawałek gąbeczki przytnę. Słuchajcie, przytnę tu kawałek gąbeczki. O, mniej więcej tak, żebyśmy mieli, o. Gąbeczka jest też do nabycia, słuchajcie. Kostka kosztuje 5 zł. I wkładamy, możemy sobie podkleić oczywiście tutaj gąbkę, tak? Ona też nie musi być, możemy w ten sposób, możemy o trochę niżej i będzie się tu fajnie nam. I oczywiście też podklejamy sobie tą gąbkę, żeby się nam fajnie trzymała, tak? Też tutaj lecimy klejem, żeby się nam fajnie to trzymało. O, już mamy otulinkę. Teraz kolejną rzecz pokażę Wam. To są takie fajne wianuszki. Wianuszek też jest do nabycia. Wianuszek jest też do nabycia. O, słuchajcie, taki wianek. Fajny, świerkowy. I tutaj go wkładam właśnie we flower boxa. Można go fajnie tu se wcisnąć. O, można go też w jakiś sposób lekko przykleić do futerka, tak? Ale ja tu chcę pokazać, jak to wyglądać będzie. Więc wciskamy. O, tutaj. O, fajnie jest wciśnięte. I teraz możemy zrobić na przykład, tutaj mam taką gałązkę głogu, gałązka głogu, tutaj jest, o, gałązka głogu. Ja sobie tą gałązkę zrobiłam jako taki stroiczek na okrągło. I możemy to fajnie tutaj wkomponować. Fajnie możemy wkomponować, tak?
Gąbkę florystyczną włożyłam, słuchajcie, ponieważ chciałabym Wam pokazać, że możemy zrobić kompozycję na przykład z choinkami, tak? Więc tutaj na przykładzie jakiejś choinki, to tak pokażę Wam, że jest coś takiego do zrobienia, tak? Na przykładzie takiego ceramicznego łosia. Tu można parę bombeczek poprzykładać, takich o różnokolorowych i możemy zrobić coś takiego, tak? To jest taka wersja. Kolejna rzecz, którą możemy tutaj zamiast tego łosia przykładowo dać na przykład taką fajną figurkę też, tak? Też bombeczki i taka ceramiczna figurka. Też jest fajne. Też na brokatowo zrobić z jelonkiem. Też dać troszeczkę bombeczek różnych brokatowych i takich o. I też może być z takim łosiem. Ale słuchajcie, ja, jak już wspomniałam, zrobię troszeczkę inaczej. I zrobimy teraz na przykładzie tego głogu czy dzikiej róży, kto jak już to nazywa po swojemu. O, słuchajcie, tu ładnie trzeba to zawsze te gałązki, wszystkie listki ładnie wyeksponować. I też proponuję albo na druciku, albo też troszeczkę można sobie gdzieniegdzie przykleić klejem, tak? Gdzieś tam ja zahaczę po prostu trochę kleju. O, kleimy. I to się nam fajnie tutaj, można sobie te szyszki też z tej kompozycji tutaj, z tego wianuszka odczepić i przyczepić je na zewnątrz, słuchajcie. Na przykład one się fajnie odczepią i można je tu gdzieś na zewnątrz. Można ich w ogóle się pozbyć, ale też można sobie na zewnątrz. I fajnie można sobie to tutaj o wyeksponować, słuchajcie. Tak. Porozkładać wszystko. I tutaj ja chciałabym pokazać Wam na przykładzie albo tej laleczki, aniołka takiego fajnego, zobaczcie, jaki śliczny, fajnie sobie siedzi w środeczku, albo na przykładzie takiego, zobaczcie, śmiesznego łosia. Jedno i drugie jest, słuchajcie, bardzo fajne, zaraz Wam pokażę. Oczywiście jakiś tu damy prezencik mały, bo by się nie obyło bez prezentów święta oczywiście. Damy jakąś tutaj bombeczkę jeszcze, taką może trochę brokatową, słuchajcie. I troszeczkę mniejsze. Bombeczki są większe i mniejsze. Jakąś tu możemy zaakcentować i też możemy sobie to, słuchajcie, przykleić, żeby to się nam lepiej trzymało, tak? Też trzeba by było tą bombeczkę, o, troszeczkę kleju i gdzieś tutaj wbijamy to. Słuchajcie, ja sobie to pozwolę wziąć i odwrócić, żebym widziała, co robię. Nie naczuję nic. I też ładnie podklejamy sobie tutaj bombeczki. Słuchajcie, o, ja zrobię tylko tak z przodu taki akcencik. Fajnie, mniejsze i większe, żeby było tak elegancko.
O, słuchajcie, o. Tutaj jeszcze bombeczkę taką damy. I te wszystkie bombki razem, też gdzie trzeba, to trzeba się wspomóc gdzieś klejem razem przyczepić, żeby się to trzymało nam fajnie. I jeszcze tu dam bombeczkę taką. Gdzieś fajnie, o, żeby to, mówię, to już nasza wyobraźnia. Jak zadziała, tak sobie to wszystko kleimy, tak? Bo to czasami, mówię, trzeba podkleić, czy żeby to się nam wszystko fajnie trzymało. Trzeba chwilkę zawsze poczekać, aż klej ostygnie, nie? Więc tutaj tak to wygląda. I jeszcze, o, zaraz Wam pokażę. Ja tutaj ten, na przykład można jeszcze jabłuszko dać, trochę zaakcentować. O, słuchajcie i zobaczcie, jaki flower boxik. I tu mamy z tym. Ja włożę może tą dziewczynkę aniołka, bo zobaczcie, jaka ona jest cudna. Można jej tu nóżki fajnie ułożyć sobie. O, i taki prosty flower boxik, jak widzicie, z futerkiem. O, jest cudny. I tutaj właśnie, o, fajnie on wygląda. I mówię, i teraz to futerko, żeby miało urok swój, troszeczkę w tą stronę ten włos robimy na dół, tak? Żeby on szedł na dół. Można sobie ten włos ładnie ułożyć, wyczesać, żeby to wszystko ładnego takiego kształtu uroku nabrało. Jak mówiłam wcześniej, można sobie tutaj jakieś dodatki pododawać, tak? Czy bombkę na przykład z tyłu gdzieś jeszcze dodatkowo, żeby troszeczkę ten flower box był bogatszy, tak? Więc tutaj, jeżeli chodzi o ścisłość, to już nasza wyobraźnia. Ile chcecie tego tutaj, jak to mówią, urozmaicić i co jakiekolwiek dodatki, to już według Waszego tutaj uznania, tak? Jak wspomniałam, futerko jest do nabycia, flower boxy również, bombki i tutaj ta laleczka, wszystko jest. Więc zachęcam dziewczyny, kochani, w ogóle wszystkich zachęcam, tak? Nie tylko tutaj panie drogie, do tworzenia. I zachęcam do grupy Ale Cacko Dekoracje i na stronkę Ale Cacko. Będzie się jeszcze działo, kochani. Do zobaczenia! Mam nadzieję, że Wam się spodobał tego typu flower box.